Barwy światła czerwonego, niebieskiego i zielonego są to podstawowe barwy addytywne. Zostały one wykorzystane do budowy modelu RGB.
Mieszaniec CMYK jest to mieszanie barwników koloru niebieskiego, czerwonego oraz żółtego. Są to kolory subtraktywne, czyli odejmujące się. Są one wykorzystywane w kolorowym druku.
Natomiast RGB zostało wykorzystane przy budowie urządzeń wyświetlających i analizujących obrazy.
My przedstawimy barwę niebieską w dwóch różnych rodzajach oświetlenia: w świetle białym, słonecznym oraz przy świetle ultrafioletowym,
W pierwszej zlewce znajduje się błękit tymolowy,
do którego dodajemy wodorotlenek sodu. Błękit tymolowy jest wskaźnikiem chemicznym, który wskazuje nam na charakter chemiczny danej substancji. W tym wypadku błękit zabarwi się na niebiesko, co wskazuje na to, że wodorotlenek sodu jest zasadą.
W drugiej zlewce znajduje się siarczan 6 miedzi 2.
Do roztworu dodajemy wodorotlenek sodu. Jak widzimy, strąca się osad, który w nadmiarze wodorotlenku sodu ulega roztworzeniu. W kolbie mamy roztwór wodorotlenku sodu, glukozy i błękitu metylenowego. Zachodzi reakcja redoks, podczas gdy potrząsamy kolbą. W wyniku tej reakcji roztwór zyskuje zabarwienie niebieskie. I tutaj na szkiełku zegarkowym mamy antracen. Jest to minerał, który świeci światłem niebieskim pod wpływem światła ultrafioletowego. W kolejnej zlewce mamy tonik. W toniku substancją, która świeci pod wpływem promieni ultrafioletowych, jest chinina. Na tablicy mamy przedstawione spektrum światła widzialnego i tak światło o najniższej energii jest to światło czerwone, którego długość fali jest najdłuższa. Światłem, które dostarcza najwięcej energii, jest światło ultrafioletowe, jego długość fali jest najkrótsza. Tak, chcąc wzbudzić cząsteczki do świecenia, musimy na nią zadziałać światłem o wyższej energii. Po absorpcji tego światła cząsteczki emitują światło we własnym zakresie.
W pierwszej zlewce mamy roztwór antracenu, w drugiej zlewce mamy BPEA.
Fluoresceinę oraz rodaminę 6G.
Teraz podziałamy w wiązku zielonego światła laserowego.
Jak widzimy, zielony laser pobudził fluoresceinę oraz rodaminę 6G.
Możemy też zauważyć, że roztwór antracenu oraz BPEA otrzymały za mało energii, aby świecić. Teraz podziałamy w wiązku światła niebieskiego. Jak możemy zauważyć, wszystkie roztwory otrzymały tyle energii, aby świecić w swoich barwach.
Dziękujemy za uwagę, prosimy o głosy. Wybierz niebieski!